Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie szesnaste. Liczba cosinus dwunastu stopni razy sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni plus sinus dwunastu stopni razy cosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni jest równa. No i mamy cztery możliwości. Co tutaj widzimy? Widzimy, że mamy sumę jakichś dwóch funkcji trygonometrycznych. Wiemy, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa zawsze jest równe jeden i do takiego wzoru będziemy chcieli przekształcić nasze wyrażenie. Przy czym widzimy, że mamy tutaj różne stopnie, czyli skorzystamy sobie również z wzorów redukcyjnych. Wiemy, że sinus alfa to inaczej cosinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa oraz cosinus alfa to sinus dziewięćdziesięciu stopni minus alfa. No i najpierw yy, ustalmy, na jakie kąty przejdziemy. No możemy przejść na kąty dwanaście stopni lub możemy przejść na kąty siedemdziesiąt osiem stopni. My przejdziemy sobie na kąty siedemdziesiąt osiem stopni, czyli zamienimy cosinus dwunastu stopni i sinus dwunastu stopni. Najpierw cosinus dwanaście stopni, korzystając ze wzoru, będzie to sinus dziewięćdziesiąt stopni minus siedemdziesiąt osiem, yy, przepraszam, minus dwanaście stopni, czyli dziewięćdziesiąt minus dwanaście daje nam siedemdziesiąt osiem stopni. Teraz zamieniamy sinus dwunastu stopni, czyli korzystamy z pierwszego wzoru. Sinus dwunastu stopni to będzie cosinus dziewięćdziesiąt stopni minus dwanaście stopni, czyli cosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni. No i wstawiamy to, co otrzymaliśmy w naszym równaniu, czyli w miejsce kosinusa dwunastu stopni wstawiamy sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni razy sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni przepisujemy, plus w miejsce sinus dwanaście stopni wstawiamy cosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni razy cosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni. No i tutaj widzimy, że mamy sinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu stopni plus cosinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu stopni, a to korzystając z jedynki trygonometrycznej na pewno jest równe jeden. Czyli prawidłową odpowiedzią będzie tutaj odpowiedź D. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.